Ja wtedy
Kacper, wszystkich nagrywam, ale zwróciłeś na siebie uwagę sam.
No Mario ma dzisiaj urodziny, no to dzień z Mariuszem dzisiaj.
A ja wolę z tobą.
Okay, boys, we uh, start the preparation for next game uh, with this meeting today. This meeting will be about following things. First of all, we welcome Smoliński back from uh, serious knee injury. He will be on the pitch from today and stay on the pitch.
Kostas, Mario, wyjdźcie, Kuchy na środek, Klebi.
No dobrego na boisku jak najszybciej, potrzebujemy cię i żebyś dalej tutaj.
Mario? Ej, and Mario. Me and Mario. The next, the next financial guy.
Dobra, jaki spokojnie, tak?
Oh yeah, look at this guy.
Uh, yeah, thank you very much, all of you. It's, it's a pleasure to be with you. Uh, let's go two months uh, more and we win something again.
To już moje piąte urodziny tutaj, także, także dużo czasu. Zawsze powtarzałem, że, że, że czuję się tu jak w domu i, i, i dla, dla mnie jesteście jak, jak rodzina i co mogę dodać więcej, no że po prostu medali już, dwa medale zdobyliśmy, czas, czas na trzeci. Jest to gdzieś mój cel, moje, moje życzenie, więc, więc to dla mnie, dla mnie i dla was myślę, że, że uda nam się to spełnić.
No co mam powiedzieć, chciałbym, chciałbym z wami zakończyć, no nie, nie mówię tu e, granie, jednakże chciałbym zakończyć kolejny sezon minimum na podium. Jesteśmy na, na dobrej drodze, żeby to zrobić i panowie, zróbmy wszystko, aby, abyśmy mogli po raz kolejny świętować zakończenie sezonu na podium.
Jestem bardzo szczęśliwy, że, że jestem tutaj z wami i mogę się rozwijać przy was. Wydaje mi się, że, że to jest odpowiednie miejsce dla mnie i, i mam nadzieję, że, że razem z wami zdobędziemy fantastyczne cele, bo jesteśmy super drużyną i oby tak było.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
O, to jest gorzej. Nie, nie, tutaj kręć. Tu, gościa. Po pół roku wrócił, ponad. Ile? siedem miesięcy?
Kręci tego pana. Bohatera, nie?
Ile? siedem miesięcy?
siedem, no.
Nie.
Nie. Nie trzeba czekać. Szczerze się wtopite.
Weź tak sobie, o tak, żeby było, wiesz co, będzie fajnie, o dokładnie.
O, tak?
No.
Dobra.
Czekaj jeszcze.
Okej. Cześć portowcy, dzięki za wsparcie podczas rehabilitacji. Właśnie wychodzę na trening z drużyną, do zobaczenia na boisku. No wyszło dobrze.
Teraz nie,
Czy coś jeszcze dłuższego powiedzieć?
Nie, chyba okej.
Czemu
Ale dzień Smułka, co?
No.
Drugi najważniejszy, nie?
Nie no, mówię ci, ja wracam i patrz, słoneczko świeci.
Pierwszy jak poznajesz swoją dziewczynę, a drugi ten, nie?
Let's go, let's go! Chodź Mariusz, chodź! Come on, every pass is important, every important! Yes! Dawaj, cały czas komunikacji, cały czas komunikacji. Man, we are starting competition right now. Let's go, I will play fast. Here, let's go. Raz. Raz. Dwa. Nine, nine. Trzy. Go, Orange. Cztery. Pięć.
Come on! Jeszcze, jeszcze, jeszcze graj!
Move together, move together.
Czas, czas, czas!
Brawo!
Brawo! Mario! Good Wszyscy, four seconds!
Brawo, Daniel!
Jest!
Golkiperzy! Golkiperzy, ej! Ej, ej! Byliście w drużynie czy nie?
Kowal!
Kowo, kowo!
Andrzej! Chodź! Andrew!
Gotowi?
No, jestem.
trzy, dwa, jeden. Aaaa!
Tam mi leciało.
Competition.
Rezi!